Siemka mordeczki, mam dla was darmowe skiny w CS2. Wchodzicie na stronę hellcase.com. Następnie w prawym górnym rogu klikacie kod promocyjny, wpisujecie ten kod, który macie na ekranie, czyli ToMaSs i ty, lub wchodzicie pierwszy link w opisie, wtedy dostajecie, słuchajcie, 3 zł za darmo, czyli 70 centów oraz 10% do wpłaty bonusu. Słuchajcie, ja mając 70 centów postanowiłem, że otworzę sobie oto taką skrzynkę za 50 centów. Zobaczmy, może nam coś ciekawego dropnie. No słuchajcie, drop nie jest jakiś wybitny, ale wam może pójdzie lepiej, więc wchodźcie na stronę, wpisujcie mój kod. Nie musicie wpłacać i ja takiego skinka sobie wypłacam na moje konto Steam, bo za darmo to uczciwa cena. Siemka mordeczki, witam was w kolejnym odcinku z Hellcase'a. Mamy, słuchajcie, 10 zł i spróbujemy zrobić z tego kosę. Wiem, że to może być nierealne, ale kiedyś udało mi się z 2 zł zrobić kosę. Podjarałem się, myślałem, że wygram, więc i przegrałem. Dlatego my spróbujemy dzisiaj na spokojnie kosę zrobić. Na początku oczywiście darmowe rzeczy trzeba użyć, czyli dołączamy sobie do konkursu, bo to jest za darmo. Idziemy jeszcze dodatkowo na codzienną skrzynkę, bo ona również jest za darmo. To możemy korzystać z takich darmowych rzeczy, to wiadomo. Bo jednak no czemu mielibyśmy nie móc korzystać, jak możemy, co nie? Więc sobie otwórzmy tą darmową, bo to zawsze jakieś grosze do przodu. Dobra, i mamy jeszcze evencik. Z evenciku możemy sobie pójść na generator skórek. Generuj mi tu skinka za 10 eventów. Ile my tu mamy? No jakiś tutaj skinek wygenerowany. Za 20, dobra, super. Jest super, słuchajcie. Jest superowo. Mamy 15 dolarków już, dobra. I musimy z tego, słuchajcie, zrobić kosę. Bitwa. Bitwa, na początku bitwa. Myślę, że na spokojnie za 2 dolarki sobie możemy dołączyć do takiej bitwy. Tak na początek, wiecie, bo to wiecie, za dyszkę, za 2 dolarki sobie dołączamy, no nie całą dyszkę. No i wiecie, to tak na chillu, żeby zobaczyć co... O, i złoty strzał dropnął, no i spoko. I spoko, nie? I po ptokach. I po bitwie. No chyba, że mi jeszcze wyleci złoty strzał, złotszy od tego, co on dropnął, ale wątpię. No fajny profit ma. Ty, no może do tej bitwy bym dołączył. Nie, bo to jest na dzielenie. Czekajcie, sortuj. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Róbcie. Ej, była za 6 dolarków, jest za 6 dolarków, dawaj mi ją.
Dobijamy do bitwy za 6 dolarków, widzowie. Obyśmy to wygrali. No na razie jest słabo. Na razie jest, słuchajcie, tragedia. No nic tu dobrego nie leci, nie? Kompletne gówno. No co on za skrzynki wziął do tej bitwy? Nie wytrzymał. No ale chyba to mamy, no wygraliśmy. No ale jesteśmy w plecy. Jesteśmy totalnie w plecy. Zostało nam, słuchajcie, 10 dolarów. I myślę, że już pójdziemy all-ina i ja zrobię bitwę za 10 dolarów. Tak naprawdę all-in nas tutaj może uratować. Tą iluzję dajmy. Dajmy tą iluzję na boty, na 4 graczy. Zobaczmy, czy wyjdziemy dzisiaj z kosą, czy wyjdziemy dzisiaj z pustymi rękoma. Oby, oby, oby kosa, oby tutaj wyleciała kosa, bo tu jest naprawdę dużo kosy w tej skrzyni. Słuchajcie, nie ma kosy niestety, ale słuchajcie, jest Westpeak i wygraliśmy to. Dostaliśmy kolejną szansę od losu. 17 dolarków mamy. Mamy 17, 18 dolarków. No to kolejna próba all-ina. To jest najlepsza metoda, żeby zrobić kosę, słuchajcie. Dawaj mi to, dawaj mi 4 graczy, dawaj boty. No raczej tego już nie wygrałem. Raczej na to już nie ma szans, ale doszliśmy do takiego etapu, gdzie mamy z 10 zł, słuchajcie, tak naprawdę stówę, to jest naprawdę super. No i co? Dobra, nie wygraliśmy. Kurde, ale był blisko. Było blisko to podwoić. I ja się z wami żegnam, widzimy się w kolejnym filmie. Siemano.